Niejednokrotnie byliśmy świadkami niezręcznych sytuacji w programach śniadaniowych, których gospodarze musieli wykazać się nie lada zaradnością, aby tylko wyprowadzić odcinek na prostą. Przed właśnie tego typu wyzwaniem stanął ostatnio weteran telewizji polskiej Tomasz Kammel, któremu tym razem niespodziankę zaserwował pielęgniarz Gilbert Kolbe. Gilbert Kolbe został zaproszony do P O N Ś, aby opowiedzieć widzom, jakie przedmioty powinni zabrać ze sobą na oddział szpitalny w dobie koronawirusa. Przed wejściem na wizję mężczyzna przypiął do koszuli plakietkę z hasłem "Popieram protest pracowników ochrony zdrowia". Wkrótce okazało się, że niewielki emblemat nie będzie jedynym problemem producentów. Otóż pielęgniarz poinstruował widzów, że kładąc się do placówki medycznej, warto zaopatrzyć się w sporą porcję wiary, ponieważ niekiedy na cały oddział przypada tylko jeden medyk. Gość programu zaznaczył, że w szpitalach brakuje personelu, natomiast rządzący starają się o tym zapominać. Na słowa Kolbego natychmiast zareagował Tomasz Kammel. Przyznać trzeba, że wyślizgnął się z niezręcznej sytuacji po mistrzowsku, niby podziękował medykowi za ten apel, ale nie omieszkał też między słowami wbić mu szpili. Dziękujemy ci bardzo za to wszystko. Mamy pełną świadomość, że jesteście na pierwszej linii frontu. Nie raz, nie dwa mówiliśmy, że jesteśmy wam bardzo za to wdzięczni. Życzymy ci jeszcze i twoim kolegom, żebyś już nigdy nie musiał cichaczem plakietek przypinać przed naszą rozmową, bo wiedz, że absolutnie trzymamy kciuki za to, żebyście, tak jak wszędzie, mogli pracować w normalnych warunkach, powiedział na wizji Kammel. Kolbe na szczęście nie stracił rezonu po takiej odpowiedzi i odwdzięczył się na prędce. Bardzo mi miło i mam nadzieję, że państwa szefowie także tak będą do tego podchodzić. Oby wszyscy mogli żyć w normalnym kraju. Do tego dążymy i to chcemy promować. Odpowiedział Kammel, kończąc tym samym segment. Niestety nagranie wywiadu zniknęło z oficjalnej strony Pytania na Śniadanie krótko po publikacji. Fakt ten wyraźnie rozsierdził zaproszonego do programu gościa. Czemu nagle zapanowała cenzura? Już usunęliście film? Prawda w oczy kole? Oburzył się na Twitterze Gilbert Kolbe.